Dzień dobry, zapraszam na przepis. Dzisiaj niesamowicie pyszny sernik bez pieczenia. Łatwy, prosty i tylko z kilku składników. Do przygotowania tego pysznego sernika potrzebne będą twaróg sernikowy, śmietanka kremówka, biszkopty, galaretki przezroczyste, cukier puder, cukier z wanilią i jagody. Zaczynamy od przygotowania galaretki. Do szklanego naczynia wlewamy około dwieście pięćdziesiąt mililitrów wrzącej wody. Wsypujemy dwie galaretki bezbarwne i wszystko razem mieszamy do rozpuszczenia żelatyny. Rozpuszczone galaretki odstawiamy do przestudzenia. Następnie do małego garnka wsypujemy jagody. Niedużo, około trzy czwarte szklanki. Wsypujemy półtorej dwie łyżki cukru pudru i jagody z cukrem podgrzewamy. Pod wpływem temperatury owoce puszczą sok. W trakcie gotowania całość należy co jakiś czas mieszać, a owoce można delikatnie rozgniatać szpatułką. Mieszamy i gotujemy przez kilka minut, w praktyce około pięć siedem minut. Następnie przesmażone jagody przecieramy przez sito. I przetarte jagody na razie odstawiamy. I zanim przygotujemy masę serową, należy przygotować formę do ciasta. Na dnie formy wyłożonej papierem do pieczenia układamy biszkopty. I formę również na razie odstawiamy. A gdy rozpuszczona galaretka już przestygnie, możemy ubijać śmietankę kremówkę. Wsypujemy jedną łyżkę cukru pudru i śmietanę ubijamy na sztywno.
I jak już wszystko jest przygotowane, to kolej na masę serową. Do dużej misy przekładamy kilogram sera z wiaderka, wsypujemy pół szklanki cukru pudru. Cukier zawsze należy dodawać według własnego uznania. Łyżeczkę cukru z wanilią i całość miksujemy, aby wszystko się połączyło na gładką masę. Do gładkiej masy partiami wlewamy wystudzoną, ale jeszcze płynną, bezbarwną galaretkę. Jednak nie wlewamy wszystkiego, jedną, dwie łyżki galaretki zostawiamy na dnie naczynia i na chwilę odstawiamy. Następnie do masy serowej dodajemy bitą śmietanę. Wszystko razem dokładnie mieszamy albo miksujemy na małych obrotach. Następnie trzy czwarte masy serowej wykładamy na biszkopty. Równomiernie rozprowadzamy i wygładzamy. Do pozostałej części masy serowej dodajemy wystudzony przecier z jagód i wlewamy również resztę żelatyny. Gdyby żelatyna w tym czasie stężała, wystarczy ją delikatnie podgrzać, dosłownie przez parę sekund. Wszystko razem dokładnie, ale krótko miksujemy, aż masa będzie jednolita.
Masę jagodową wylewamy do formy i rozprowadzamy po całej powierzchni. I w takiej formie sernik można już pozostawić. Ja jednak postanowiłam obie masy lekko wymieszać za pomocą łyżki. Od razu po wylaniu masy jagodowej łyżkę delikatnie zanurzamy w masie i obracamy tak, aby biała masa pojawiła się na wierzchu. W taki sposób należy wymieszać cały sernik. I w takiej formie również można sernik już pozostawić. Będzie wyglądał ciekawie i efektownie. Można również, tak jak ja, powierzchnię wygładzić, a później zalać galaretką. Tak przygotowany sernik wstawiamy do lodówki do stężenia. W tym czasie przygotowujemy galaretkę. Do szklanego naczynia wlewamy osiemset mililitrów wrzącej wody. Wsypujemy dwie galaretki przezroczyste i mieszamy do rozpuszczenia żelatyny. Całość odstawiamy do wystudzenia i lekkiego stężenia. Aby przyspieszyć tężenie galaretki, naczynie z galaretką można wstawić do miski z zimną wodą, a następnie, gdy wystygnie, wstawić do lodówki. Gdy galaretka już zacznie tężeć, powoli wylewamy ją na ciasto. Jeśli zdarzy się, że galaretka stężała trochę za bardzo, można ją lekko podgrzać i wówczas wylać na sernik. Można również część galaretki wyłożyć, a tylko pozostałą część lekko podgrzać i dopiero wtedy wylać na sernik. Dzięki temu galaretka będzie miała równą powierzchnię. Gotowy sernik wstawiamy do lodówki na kilka godzin lub najlepiej na całą noc do całkowitego stężenia.
Ciasto jest niesamowicie smaczne i po prostu rozpływa się w ustach. Polecam serdecznie. Dziękuję za obejrzenie filmu i zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Smacznego!